Dobra, zobaczymy, kto jest silniejszy. Czy jedynka, czy Kamil? Jeden. Tak, maskotka popycha w różne strony. Z boku, z tyłu, z przodu.
Plecy są...
Może popychać za nogę w jedną stronę, w drugą, może za głowę. Dobrze, dwa, dobra. Kamil chyba 9 punktów, a pajacyk 1.
Tak jeden.
Teraz kolejny. Opowiem, o co chodzi w tych zabawach wzmacniających mięśnie posturalne, siłowanie na jednym kolanie. Dziecko klęka na jednym kolanie, a my mamy za zadanie popychać go z różnych stron, za klatkę piersiową, za głowę, za kolano. Trzeba dostosować swoją siłę oczywiście do możliwości dziecka. Kolejność ruchów nie ma najmniejszego znaczenia. Idealne wykonanie tego ćwiczenia polega na tym, że dziecko klęka na jednym kolanie i nie daje nam się wytrącić z tej równowagi. Mimo tego, że zmieniamy nacisk, to ono cały czas potrafi utrzymać stabilną pozycję. Jeżeli dziecko bardzo dobrze sobie radzi z tą zabawą, możemy trochę utrudnić ten level trudności, tak jak w tym następnym filmiku. Obejrzyjcie. Jeden, bądź jak skała, nie daj się ruszyć, nie daj się ruszyć. Dwa, dobrze, z różnych stron. Okej, głowa, głowa, nie daj się ruszyć, nie daj się ruszyć. Nie daj się, nie daj się im ruszyć. Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. Dobrze. Dobra. Okej. Zmiana nogi. Został nam jeszcze niedźwiedź i dzięcioł. Dobra. Uwaga. Ciach, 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 ciach. Dobrze. Z każdej strony. Dobra. Dzieci są bardzo różne i nie każdemu uda się rozwinąć albo nie będzie miał ochoty na rozwinięcie mocy skały i wtedy musimy poradzić sobie w inny sposób. Dobra, uwaga, jeszcze jedna walka z żyrafą.
No.
Jeszcze ci mało? Dobra.
Jeszcze ci mało zobaczy.
Żyrafa walczy, uwaga, i dziabnie cię to. Dziabnie tam. Dobra, dziabnie. I to, i to, i to. O, puszczaj, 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 puszczaj.
Aha.
Pokonałeś żyrafę. Teraz kto? Kto?
Koń.
Koń. Dobra. Uwaga.
Teraz ty ze mną też nie wygrasz.
Dobrze. Uwaga. Ciach!
<laughs>
Ciach, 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 ciach. O, puszczaj, puszczaj, puszczaj. Zaraz cię odwrócę na plecy. A, wygrał, dobra.
Jeszcze druga.
Dobra. Druga noga. Teraz kto?
Koń.
Koń. Jeszcze raz koń. Dobra, dogrywka.
Teraz ze mną nie wygrasz.
Wygram. I ha, ciach. I ha, ciach. I ha, ciach. Ciach, ciach, ciach. Może się wydawać, że mamy tutaj do czynienia z bardzo małą stabilizacją, postawa ciała jest bardzo chwiejna, ale też w ten sposób wzmacniamy mięśnie. Chłopiec się kiwa, chwieje na różne strony, ale ma przy tym bardzo dużo fanu i będzie chętnie wykonywało tą zabawę. Może kiedyś rozwinie w sobie moc skały, a może nie, ale taka chwiejna postawa zmusza go do tego, żeby on traci równowagę, podpiera się, ale później znowu musi wrócić do tego klęku jednonóż i również w tym wypadku, mimo tego, że nie utrzymuje tej stabilnej postawy, to również ta zabawa ma bardzo, bardzo duży wpływ na wzmocnienie mięśni odpowiedzialnych za dobrą postawę ciała, więc nie bójmy się tych zabaw, bo jak widać, tej zabawy nie da się tak naprawdę zepsuć. Może ona wyglądać w różny sposób, ale zawsze będzie wzmacniała mięśnie odpowiedzialne za dobrą postawę.